Zdarzyło ci się czasem, że na przykład y, komuś zaczęła lecieć krew albo trzeba było właśnie zrobić jakieś zatamowanie?
Tak, to zdarzało się e, często i też w większości e, to było u panów, z tego względu, że my też golimy zarost. Jeżeli rodzina chciałaby, e, żeby pan miał ogolony zarost i staramy się, żeby to wszystko po prostu wyglądało tak, jak zleciła nam rodzina. E, Bywają też momenty, w których ta skóra jest po prostu za sucha, mimo tego, że staramy się odpowiednio ją nawilżać. Ile razy jest tak, że coś pójdzie nie tak, chwila po prostu nawet drobnej nieuwagi czy mocniejszego ruchu, wówczas ta krew się pojawia i my musimy sobie właśnie z nią e, poradzić na tyle, żeby no później do tej e, ostatecznej, e, już ostatniej w zasadzie e, ekspozycji e, wyglądało to dobrze. Więc zdarzają się takie przypadki, jednak my jesteśmy w stanie to e, od ręki opanować i nie są to jakieś nie wiadomo jak duże krwotoki, z którymi nie jesteśmy sobie w stanie poradzić.